Cześć jogini, tu Magda. Witam Was na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej praktyki Female Energy Yoga i kontynuacja jogi menstruacyjnej. Mimo że jest to praktyka skierowana szczególnie do kobiet, to myślę, że każdy mężczyzna również coś dobrego z takiej praktyki wyniesie. Przyda się dziś wałek, przyda się kocyk, poduszka, zatem łapcie za te pomoce i widzimy się na macie. Zacznij od tego, by podziękować sobie za to, że tutaj jesteś, za to, że szukasz sposobów na delikatną i czułą pracę z ciałem w trakcie trwania menstruacji. To, że tutaj jesteś, jest już naprawdę ogromną pracą i ogromnym wkładem w swój dobrostan. Usiądź wygodnie. Pozwól sobie na to, by twoje biodra były ciężkie, by nogi były ciężkie. Poruszaj ciałem delikatnie na boki. Obejmij brzuch. Możesz go pogłaskać. Delikatnie poruszaj dłońmi po brzuchu. Zatrzymaj się, delikatnie kuląc ciało, zaokrąglij plecy i połącz się ze swoją wewnętrzną mocą, ze swoją wewnętrzną mądrością. Oddychaj swobodnie przez nos, obserwując, jak ciało współgra z tym oddechem. Jak twój oddech sprawia, że brzuch się podnosi, wypychając delikatnie ręce, które masz teraz na brzuchu. Poczuj ten rytm. Połącz się z nim. Z kolejnym wdechem zacznij prostować plecy, unieś delikatnie głowę. Wyciągnij ręce do boków, otwierając klatkę piersiową i skrzyżuj ręce przed sobą, dając sobie przytulasa.
Schowaj twarz w rękach. Utul się, kołysząc ciałem na boki. Jeszcze raz wyciągnij ręce w
bok. Otwórz klatkę piersiową i przytul się po raz kolejny, zmieniając rękę, którą masz u góry.
Obejmij się czułością, zrozumieniem, troską.
Rozluźnij ręce.
Przejdź na brzuch. Połóż się na brzuchu delikatnie, bez pośpiechu, bez gwałtownych ruchów. Połóż się tak, by całe ciało przylegało teraz do maty.
Możesz odłożyć czoło na dłonie, które masz przed sobą. Możesz położyć czoło lub policzek na matę, jak Ci jest wygodnie. Poruszaj biodrami z boku na bok. Rozmasuj sobie delikatnie brzuch. Następnie nieco podnieś głowę na moment, ugnij lewe kolano i przysuń lewe kolano w stronę lewego łokcia. Opuść głowę na matę w wybranym przez siebie ułożeniu i postaraj się tutaj rozluźnić. Puść napięcia z ciała, niech noga będzie ciężka i jedna, i druga, niech głowa będzie ciężka. Oddychaj nosem, swobodnie, bez nadmiernej kontroli, bez nadmiernego pogłębiania oddechu, w swoim naturalnym rytmie. Możesz zauważyć, jak oddech pozwala Ci masować brzuch. I ten oddech sprawia, że brzuch unosi się i opada, a ziemia, na której leżysz, stawia Ci opór. Skutkuje to tym, że właśnie delikatnie masujesz brzuch, organy wewnętrzne. Zmień stronę, wysuń lewą nogę do tyłu, poruszaj biodrami na boki, zanim zmienisz stronę i ugnij prawe kolano, wsuwając nogę do przodu.
Weź tutaj ostatni wdech. Wypuść powietrze powoli i zacznij wysuwać prawą nogę do tyłu. Jeszcze raz poruszaj biodrami swobodnie na boki. Przejdź do klęku podpartego. Podeprzyj się rękoma. Wysuń biodra do tyłu i zacznij poruszać ciałem w ruchach kociego i krowiego grzbietu. Przy wdechu niech plecy wyginają się w łuk. Nie musisz wchodzić głęboko w pozycję, pamiętaj. To ma być ruch, który będzie Cię wspierał, a nie dodatkowo obciążał. I zacznij poruszać się w swoim rytmie. Wdech i wydech, spokojnie nosem, naprzemiennie wygięcia kręgosłupa i zaokrąglenia pleców. Plecy w łuk i plecy zaokrąglone. Powtórz tyle razy, ile potrzebujesz, a gdy skończysz, znajdź drogę do pozycji dziecka. Możesz wybrać sobie wariant w pozycji dziecka, taki, który będzie najbardziej dogodny dla Ciebie. Możesz złączyć kolana, możesz mieć je osobno, możesz ręce wyciągnąć wzdłuż ciała, możesz je też wyprostować do przodu maty, możesz skorzystać z wałka. Zobacz, co będzie najbardziej wspierające. Opuść biodra nisko. Jeśli czujesz, że chcesz jeszcze nimi poruszać, daj sobie na to przestrzeń. I zatrzymaj się w pozycji dziecka, w tym wydaniu, które wybrałaś, które najbardziej Ci odpowiada.
Połącz się ze swoją kobiecą energią, z tym, co dzieje się teraz w Twoim ciele, jako znakiem, że wszystko jest u Ciebie dobrze. Twój cykl pokazuje, że ciało funkcjonuje w zdrowy, odpowiedni sposób. Możesz nawet za to podziękować, choć czasem jest to trudne, szczególnie jeśli dolegliwości Ci dokuczają. Jeśli potrzebujesz mikroruchów, jeśli potrzebujesz tej płynności, dawaj sobie na to przestrzeń. Nie musisz zastygać w pozycji, nie musisz się w niej zatrzymywać w bezruchu. Rób tak, jak czujesz i tak, jak potrzebujesz. Ostatnie kilka oddechów w pozycji dziecka. Następnie z wdechem podnieś ciało,
złącz kolana i usiądź na piętach. Poruszaj ciałem, delikatnie zaokrąglając plecy i znów przechodząc do wygięcia. Wysuń wałek na bok, przejdź do klęku podpartego i przenieś prawą stopę do górnej prawej krawędzi maty. Przejdź do pozycji
jaszczurki. Poruszaj biodrami, nie musisz schodzić nisko. To nie musi być głęboka pozycja. Zostań w niej tak głęboko, jak czujesz, że możesz, potrzebujesz i poruszaj biodrami na boki, by w końcu ewentualnie się zatrzymać. Możesz tutaj korzystać z pomocy wałka, możesz opuścić łokcie na matę. Około minuty w pozycji jaszczurki. Zacznij podnosić biodra. Niech dzieje się to powoli, bez pośpiechu. I wysuń prawą nogę do tyłu, by kolana były znów na tym samym poziomie. Zostań na łokciach, na wałku i poruszaj biodrami, dając im rozluźnienie, dając im przestrzeń. Przejdź do drugiej strony, stawiając krok lewą stopą do górnej lewej krawędzi maty. Możesz wspiąć się na ręce, prostując je. Znajdź tu przestrzeń dla bioder. Poruszaj ciałem. I gdy poczujesz, zatrzymaj się, pozostając w pozycji jaszczurki, może nawet na łokciach, wspierając się na wałku. Skup się na tym, by Twój oddech Cię karmił, Twój oddech Cię doładowywał. Ostatnie oddechy tutaj. Wycofaj biodra powoli, robiąc krok do tyłu lewą nogą i kolana znów obok siebie. Zostań w klęku podpartym na łokciach. Możesz oprzeć głowę o wałek i znajdź delikatne ruchy dla bioder i miednicy.
Złącz podeszwy stóp, palce stóp, usiądź na piętach i przenieś biodra na bok, tak by wyprostować nogi przed sobą. Złącz teraz podeszwy stóp, przesuwając stopy do siebie, do pozycji motyla. Przełóż ciężar ciała z jednej strony na drugą, przechodząc z jednego pośladka na drugi. Wydłuż kręgosłup, biorąc ładujący wdech i wydech, przejdź do skłonu, tak jak czujesz. Nie bój się poruszać ciałem. Jeśli tylko czujesz, że ten ruch Ci pomoże, że on będzie czymś, co wniesie do praktyki luz, przestrzeń, większe połączenie z ciałem, zapraszam Cię do tego, byś te ruchy wykonywała. Tak jak czujesz, nie blokuj nic, co naturalnie do Ciebie przychodzi. Ostatni wdech. Wypuść powietrze powoli i unieś ciało, wychodząc ze skłonu. I wałek w zasięgu ręki. Podnieś kolana, stawiając stopy na matę i unieś biodra. Przejdziemy do pozycji malasany i tutaj wałek może być pomocny. Połóż sobie wałek pod pośladkami. Nie musisz się tutaj męczyć, nie o to chodzi, żebyś w jakiś sposób stawiała sobie wyzwania. Zadbaj o to, by dać sobie jak najwięcej komfortu w tej praktyce. Złącz dłonie przy klatce piersiowej, lekkie, spokojne ruchy biodrami i zatrzymaj się. Malasana. Możesz delikatnie wypychać kolana do boków. Zobacz, jak się czujesz, jaki masz poziom energii. Zaakceptuj to, co z tobą jest, takie, jakie jest na ten moment. Jeśli możesz to zmienić, wykonaj małe kroki, by zacząć to zmieniać. Jeśli nie możesz zmienić, nie biczuj się.
Ostatni wdech, malasana. Wydech, puść napięcia. Jeśli w którymś momencie praktyki potrzebujesz sobie westchnąć albo ziewnąć, to też jest jak najbardziej na to miejsce i przestrzeń. Wbij stopy w matę, odłóż dłonie przed sobą i podnieś biodra, stając na szerokość bioder. Ugnij delikatnie kolana i przejdź do skłonu. Możesz złapać łokcie, kołysząc ciałem na boki. Opuść ręce. Przejdź do przysiadu jeszcze raz, tym razem opuszczając pośladki całkowicie na matę. Wyprostuj nogi przed sobą, złap za wałek i połóż go wzdłuż kręgosłupa. Niech wałek Cię wspiera teraz. Opuść powoli plecy, kręg po kręgu na wałek. Możesz się wesprzeć dodatkową poduszką pod głowę na przykład. Ugnij kolana, łącząc stopy w pozycji śpiącego motyla. Tutaj fajną modyfikacją będzie położenie na siebie czegoś. Może to być poduszka, może to być koc, może to być dodatkowy wałek. Ten element dociążenia może mieć bardzo fajny, taki regeneracyjny, wyciszający, kojący efekt. Więc jeśli czujesz, że to jest coś, co sprawdziłoby się u Ciebie, dociśnij się czymś, dociąż ciało i pozostań w pozycji śpiącego motyla. Oddychaj.
Z kolejnym wdechem podnieś prawą nogę, tak by złączyć oba kolana po lewej stronie. Wyciągnij lewą rękę do tyłu maty i przekręć się na lewy bok. Znajdź swój wałek, ten spod pleców i wsuń go tym razem pomiędzy kolana. Jeśli masz dodatkową poduszkę albo koc pod głowę, użyj jej. Połóż się na boku. Przybliż kolana do siebie, niech nogi odpoczywają. I na tym lewym boku pozostań przez kolejne kilka minut, dając sobie tyle czasu, ile potrzebujesz na to, by zakończyć praktykę. Nigdzie się nie spiesz. Pozwól sobie być. I jeszcze raz podziękuj sobie za czas i energię poświęcone na tę praktykę. Bardzo Ci dziękuję za obecność. Życzę Ci dobrego dnia, dobrego wieczoru. Widzimy się na kolejnych praktykach. Namaste.